Dzień dobry, nazywam się Paweł Danielewicz i standardowo posiłkując się technikami Fibonacciego będę chciał dość szczegółowo omówić aktualną sytuację techniczną indeksów wraz z marcową serią kontraktów. WIG20, skala dzienna. No i tutaj na pewno warto przypomnieć o bazowej zaporze podażowej Fibonacciego 2115-2134, wyznaczonej m.in. na bazie zniesienia 61,8 całej bessy zapoczątkowanej w styczniu 2018 roku i projekcji takiego dość rozbudowanego średnioterminowego układu ABCD. Ta kwestia jest już dla Państwa na pewno doskonale znana, no bo ten temat wałkujemy od dłuższego czasu. W tym rejonie ukształtował się punkt zwrotny, rozwinęła się korekta spadkowa, która z kolei wytraciła swój impet w okolicy bardzo charakterystycznego też węzła popytowego 1870-79, wyznaczonego m.in. w oparciu o zniesienie 38,2. Jeśli chodzi o układy harmoniczne jednak, to w takim ujęciu krótkoterminowym możemy w tej chwili wykres również analizować pod kątem tej formacji tutaj zaznaczonej czerwonym kolorem ABCD, projekcja symetryczna, czyli AB równa się odcinkowi wzrostowemu CD. Wypada tutaj także zniesienie 61,8. No i widzimy w pobliżu również górna median line i widać, że kupujący na razie mają kłopot z pokonaniem właśnie tej lokalnej, tak to możemy nazwać, zapory podażowej. Gdyby taki scenariusz ofensywny nam się zrealizował i ostatecznie doszło do zanegowania tej strefy, to w moim odczuciu no, można by było wtedy mówić o negacji prospadkowego układu ABCD, co wygenerowałoby sygnał pozytywny. Nawet można by było oczekiwać na to, że indeks WIG20 powróci w okolice 2115-2134. Natomiast niepokojące wskazanie, choć na razie tylko w tym ujęciu krótkoterminowym, pojawiłoby się w sytuacji przełamania takiego bardzo wąskiego klastra popytowego 1953-1955. Tutaj w zasadzie nachodzą na siebie aż trzy zniesienia. Na wykresie są pokazane dwa, to jest zniesienie 50%, zniesienie 61,8%. No i gdyby jednak takie wsparcie ugięło się pod naporem podaży, to wydaje się, że z kolei indeks No, ta korekta mogłaby przyspieszyć, indeks mógłby zacząć podążać w kierunku wymienionej przed momentem, nazwijmy ją w tym momencie takiej bazowej zapory popytowej 1870-79. Więc bardzo ciekawa sytuacja techniczna na WIG20 i to zarówno w tym ujęciu średnioterminowym, no bo tutaj trzeba pamiętać o układzie ABCD, ale również w ujęciu krótkoterminowym możemy pod takim kątem także analizować w tej chwili wykres. To, co jest istotne, to strefa 2018-2032, gdzie właśnie wypadają projekcje tego niewielkiego układu ABCD, jest respektowana. Więc tak jak sugerowałem przed momentem, no tu jest konieczny warunek do spełnienia, by można było mówić o sygnale kontynuacji ruchu wzrostowego, czyli warunek zanegowania tego układu ABCD. Jeśli się nie uda i dodatkowo dojdzie do wybicia 1953-55, to w moim odczuciu podaż zyska w tym ujęciu krótkoterminowym przewagę, co mogłoby mieć takie implikacje, że indeks po prostu powróciłby do węzła 1870-79. Kontrakty. No i tu jest jeszcze lepiej widoczny ten omawiany przed momentem układ ABCD w ujęciu intradayowym. Widać też doskonale jego ciekawą strukturę cenową. Fala BC składa się z trzech fal, fala CD składa się z trzech fal. Swoją drogą tutaj możemy też wyodrębnić, to już jako ciekawostka, układ X, A, B, C, D. No i faktem pozostaje to, że strefa 2024-31 zadziałała nam tutaj bardzo precyzyjnie. To jest jeszcze nawiązanie do wczorajszego handlu. W komentarzach eksponowałem znaczenie tego właśnie przedziału cenowego, również sugerując, że jeśli popyt wykaże się determinacją i ostatecznie uda się tak ciekawy, charakterystyczny węzeł podażowy zanegować, no to automatycznie zostanie wygenerowany relatywnie silny sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Tego nie udało się bykom jak na razie dokonać. Co więcej, mamy dzisiaj wzrost presji podażowej. Kontrakty znalazły się w przedpołudniowej fazie handlu poniżej strefy 1992-96, czyli takiego pierwszego lokalnego wsparcia technicznego. Jeśli chodzi o wsparcia, to tutaj też eksponuję w komentarzach pułap 1981, to jest pojedyncze zniesienie 30%, ale posiada wzmocnienie w postaci zielonej median line. Natomiast bazową zaporą popytową jest w moim odczuciu klaster FIBO 1967-1971, kilka zniesień, między innymi 38,2 całego ruchu wzrostowego i tu rzeczywiście, no też to, o czym pisałem, no możemy wprowadzić zasady zmiany biegunów, czyli strzałki pokazują taką klasyczną zaporę popytową.
Teraz wymieniony obszar ma prawo działać właśnie jako wsparcie techniczne z perspektywy podejścia klasycznego, więc nałożenie się powiedzmy pewnych metod analitycznych. Negacja 1967-71 to już poważniejszy sygnał słabości, biorąc pod uwagę ten układ prospadkowy ABCD, sugerowałoby to jednak możliwość rozwinięcia się kolejnej podfali spadkowej. Na razie jest w miarę bezpiecznie, choć tak jak pisałem w dzisiejszych komentarzach porannych, na pewno niepokoić już może to, można to traktować właśnie jako taki wstępny sygnał słabości, że w tej chwili jednak wydarzenia rozgrywają się na kontraktach poniżej strefy 1992-96, która to powinna pełnić rolę wsparcia i rzeczywiście w pierwszej godzinie handlu taką rolę pełniła. Tutaj popyt dość konsekwentnie bronił tej strefy, to doskonale widać na wykresie powiedzmy 5 czy 15-minutowym. W którymś momencie jednak nastąpiło podaż, mówiąc w cudzysłowie, przycisnęła pedał gazu i znaleźliśmy się poniżej tego węzła. Zobaczymy, jak dalej się sytuacja ułoży, bo w pobliżu kolejne wsparcie, no ale dużo istotniejszy węzeł, o czym mówiłem przed momentem, to węzeł 1967-71, więc dopiero utrata tego wsparcia już świadczyłaby o zmianie w układzie sił na rynku. Indeks DAX, strefa 14 000, 14 050 nie działa zbyt precyzyjnie, tutaj nam się rozwija ruch boczny, więc wprowadziłem zniesienie 113% tej ostatniej podfali spadkowej, które możemy tradycyjnie traktować jako filtr cenowy, więc no, według mnie należy tu przyjąć taką prostą strategię, że dopiero wybicie 14 238, 240 mniej więcej tego pułapu wygenerowałoby nam sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Natomiast niepokojące wskazanie, przynajmniej w tym ujęciu też intradayowym, krótkoterminowym, pojawiłoby się w momencie przełamania pierwszego wsparcia 13 664, 13 726 i tu bym chciał wprowadzić też układ A, B, C, D, hipotetyczną na razie strukturę cenową, ale projekcje tej właśnie formacji wypadają w rejonie 13 664, 726, co oczywiście wzmacnia dodatkowo wymieniony klaster popytowy. Tym kolejnym wzmocnieniem jest ta zielona linia ML. Więc już negacja takiego przedziału cenowego, podkreślam cały czas w ujęciu krótkoterminowym, byłaby obrazem słabnącego rynku i no, mogłoby to się stać takim bodźcem dla podaży do podjęcia kolejnych działań. Niezmiennie kluczowym przedziałem tutaj pozostaje Obszar 13 306, 13 355, no bo to już jest wsparcie wyznaczone w oparciu o zniesienie 14,6 całej hossy. No i to, o czym mówiłem ostatnio, też wręcz podręcznikowo manifestująca się tutaj zasada zmiany biegunów, czyli wcześniej opór, potem wsparcie, no i teraz nadal w połączeniu z tą linią niebieską ten węzeł ma prawo pełnić rolę zapory popytowej, więc utrata takiego wsparcia, no to już z kolei sygnał negatywny właśnie z perspektywy horyzontu średnioterminowego. Indeks S&P nic się tutaj nie zmienia, ponieważ cały czas obszar FIBO 3921, 3946 wytyczony w oparciu o projekcję układu XABCD pełni nieprzypadkową rolę. Nie możemy oczywiście mówić tu o wzroście presji podażowej, jakichś aktywnych działaniach odwetowych inicjowanych przez obóz niedźwiedzi. Na razie nic takiego się nie dzieje, natomiast są pewne problemy jakby z trwałym przełamaniem, czy w ogóle z przełamaniem tego węzła. Ja bym nie traktował jeszcze tej okoliczności jakiegoś bezpośredniego sygnału słabości, natomiast w sytuacji wybicia pierwszego klasycznego wsparcia, to już nie jest nawiązanie nawet do technik Fibonacciego, po prostu klasyczne wsparcie, zasada zmiany biegunów 3868, wybicie takiego wsparcia. W kontekście pewnych tutaj na razie nieudanych prób przełamania ważnego oporu wskazywałoby na to, że prawdopodobnie rozwinie się na S&P korekta spadkowa. I wtedy trzeba było zwrócić uwagę na dość charakterystyczny klaster popytowy 3781,94, aż trzy zniesienia, pokazuję tutaj 2, 23,6, zniesienie 50% tej ostatniej podfali wzrostowej, ale można jeszcze zapełnić ten przedział cenowy innymi projekcjami. W każdym razie jest to dla mnie takie pierwsze liczące się krótkoterminowe wsparcie na indeksie S&P. No i generalnie utrata tak skonstruowanej zapory popytowej byłaby kolejną oznaką wyczerpywania się potencjału wzrostowego, przynajmniej tej ostatniej podfali wzrostowej. Wtedy trzeba było spojrzeć na obszar 3676, 3693. Wsparcie analogicznie jak w przypadku indeksu DAX wyznaczone na bazie zniesienia 14,6 i całej hossy. Liczne wzmocnienia, bo tu jest również i 38,2 i zniesienie 88,6 i również zasada zmiany biegunów, więc no tu intuicyjnie czujemy, że to jest bardzo charakterystyczny, być może nawet newralgiczny rejon cenowy na indeksie S&P. No ale odległość od bieżących wydarzeń ogromna, więc nawet gdyby rozwinęła się korekta techniczna, trudno byłoby mówić z perspektywy ujęcia średnioterminowego o pogorszeniu się obrazu technicznego wykresu. Tutaj dopiero potrzebowalibyśmy trwałego przełamania właśnie tej strefy 96, 93. Tymczasem no, indeks w tej chwili tutaj rozwija się na indeksie ruch boczny w okolicy bardzo ważnego oporu technicznego, ale co trzeba podkreślić, póki co bez aktywnych działań odwetowych podejmowanych przez podaż. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.